Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy karkówkę z prażuchą. Potrzebować będziemy pół kilograma karczku, jedną marchewkę, jedną czerwoną paprykę, dwie cebule. Karczek pokroję w kostkę i obsmażę. Później dodam warzywa i całość będę dusiła. Pokroję w taką średnią kostkę. Marchewkę sobie pokroję tak z ukosu, w ten sposób. Paprykę pokroję w kostkę, cebulę również pokroję. A na prażuchę będziemy potrzebować pół kilograma ziemniaków, pół szklanki mleka i pół szklanki mąki. Teraz podsmażam cebulę i karkówkę. Karkówkę już mam obsmażoną. Dodaję marchewkę, paprykę. Doprawiam solą, pieprzem, słodką papryką. Podlewam wodą i duszę godzinę czasu. Podlewamy wodą tak, aby mięso było zakryte i dusimy godzinę czasu, a później ugotuję ziemniaki. Ziemniaki mam ugotowane w osolonej wodzie, odcedziłam, dolewam mleko i ubijam. Tak dokładnie ubijam. Możemy to też przepuścić przez praskę, a możemy zrobić tak jak ja, że dokładnie ubijamy. I do ubitych ziemniaków z powrotem daję na gaz, dosypuję mąkę i przeparowuję. Dokładnie mieszamy.
To należy tak 3 minuty przeparować, jak ja to mówię, i później będziemy wykładać na karkówkę i zapiekać. Tak. Tak to wygląda. Studzimy, ponieważ ja to dam do worka cukierniczego i w tej formie by mnie parzyło. Jeżeli troszeczkę przestudzimy, to ja przełożę prażuchę do worka cukierniczego. Karkówka już jest miękka, z niewielką ilością płynu przekładamy do pojemników. Jeżeli nie mamy takich pojemników, to możemy to zrobić w naczyniu żaroodpornym. Dajemy do naczynia żaroodpornego i uzyskujemy taki sam efekt. Tak, i przekładam. I teraz na wierzch dajemy prażuchę. Ja sobie robię w ten sposób i zapieczemy prażuchę na karkówce 30 minut w 190 stopniach. Tak. I karkówka wędruje do zapiekania. I tak oto mamy karkówkę zapiekaną pod prażuchą. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.